Siema.
Siemanko.
W dzisiejszym materiale chcemy poruszyć temat suplementacji u osoby naturalnej i u osoby na dopingu. Najpierw przejdźmy sobie do osoby naturalnej. Przede wszystkim u każdego w sumie, u większości przynajmniej osób, które zaczynają zabawę ze sportami, czy u zwykłego Kowalskiego jest przeświadczenie, że suplementacja, będąc sportowcem czy osobą ćwiczącą, no to są to przetreningówki czy wzięcie samej kreatyny. A tak naprawdę suplementacja to są same podstawy, czyli witaminy, minerały i to tak naprawdę jest najważniejsze w suplementacji, aby osiągać progres, ponieważ no, nasz organizm musi uzupełniać niedobory witamin i minerałów, a jeśli jest tego za mało, no to wiem, no jak można się łatwo domyśleć, organizm nie działa na pełnych obrotach.
Tak, no przede wszystkim jest to po prostu uzupełnienie czegoś, czego nie potrafimy dostarczyć, choćby nawet z pożywienia, tak?
Z pożywienia. A jak wiemy, to w dzisiejszych czasach w pożywieniu no, mało jest tych śladowej ilości witamin i minerałów i szczerze mówiąc, ja bym w ogóle nie patrzył na wartości odżywcze danego warzywa czy tam owocu, bo to szczerze no, nie jest niemiarodajne w stosunku do tego, co w tym pożywieniu faktycznie występuje, nie?
Tak. Tak, no choćby nawet oglądając badania z porównaniem, porównując dzisiejsze pożywienie do tych z lat 60., to naprawdę, jeżeli chodzi o witaminy i minerały, to spadek jest bardzo drastyczny, nie?
Więc takie podstawowe witaminy, jakie trzeba by wziąć pod uwagę, to witamina C, witamina A, witamina D, witamina z grupy B i witamina K. To są takie podstawy w suplementacji, które należałoby uwzględnić na samym początku.
No i na pewno dobrze by było też uzupełnić minerały, tak jak na przykład magnez, na który jednak większość osób ma dosyć spore niedobory, cynk, no i też dodałbym selen organiczny, jeżeli chodzi o te właśnie minerały, nie?
Teraz jeszcze takim bardzo ważnym suplementem, który należałoby wdrożyć do suplementacji, jest na pewno kwasy omega-3, 6, 9. To są takie podstawy, no, który każdy praktycznie ma niedobory, no bo nie spożywamy dużej ilości ryb tłustych, więc a kwasy omega-3 praktycznie wpływają na wszystko, Na naszą odporność, na kości, wspomagają pracę mózgu, przede wszystkim poprawiają nasz HDL, czyli ten zdrowy cholesterol idzie w górę, wspomagają pracę serca, całego układu nerwowego. No praktycznie benefity są dla całego organizmu.
Tak, więc uważamy, że nie tylko sportowcy, a nawet moim zdaniem to tak naprawdę każda osoba, nawet ta, która nie jest związana z siłownią, powinna naprawdę uzupełniać, suplementować tą omega-3, bo będzie mieć z tego tylko i wyłącznie same benefity, nie?
I to nie w dawce 1 gram, bo 1 gram to praktycznie no, dawka,
No powyżej, tak, powyżej 2, 3, tutaj ja nawet stosuję około 5-6 tysięcy, nie?
no to zależy, czy ktoś ma, wiadomo, intensywność fizyczną, pracę fizyczną, czy trenuje na siłowni, czy też siedzi przy biurku, nie? No to będzie znacznie więcej potrzebował.
Tak. Mhm.
Kolejnym takim suplementem, teraz no, bardzo popularnym przez każdego stosowanym jest na pewno królowa suplementów na masę, na rzeźbę, kreatyna, czysty monohydrat kreatyny, bez jakichś udziwnień, bo
Taka w sumie królowa suplementów, nie? Tak. Tak. No jest to już stwierdzone wieloma badaniami naukowymi, że monohydrat kreatyny potrafi uzupełnić nasze komórki kreatyną w 100%, tak? Jeżeli monohydrat uzupełnia komórki w 100%, no to kurczę, żadna inna forma kreatyny nie uzupełni ich lepiej, tak? A jest to najtańsza forma kreatyny, więc po co wydawać, po co przepłacać, tak?
przepłacać.
Też są te dziwne mity do dzisiejszego czasu. Słyszy się, że kreatyna nas nawodni, że my spuchniemy, że będziemy mieć ogromną retencję, będziemy mieć twarz jak księżyc, a to tak wcale nie jest. Kreatyna, musimy pamiętać, że kreatyna uzupełnia wodę międzymięśniową, tam głęboko w mięśniu, tak? Więc my nawet tego nie zauważymy. Ja nawet kreatynę stosuję na redukcji, nawet ją stosuję przed zawodami i jakoś nigdy nie widziałem jakiejś retencji wody, tak? Ona je bardzo głęboko, bardzo głęboko w mięśniu jest uzupełniana ta woda, a to jest bardzo pozytywne, bo jednak mięsień lubi środowisko, lubi wodę, jest to po prostu dobre środowisko anaboliczne, więc to tylko i wyłącznie spowoduje lepszą regenerację tych mięśni, spowoduje też lepszą siłę, wydolność na treningu, tak?
Kreatyna przede wszystkim uzupełnia ATP w naszych mięśniach. Co za tym idzie, mamy lepszą regenerację i więcej siły na treningu. Co wiadomo skutkuje lepszymi przyrostami masy siły.
Tak. No i na redukcji też ma to same benefity takie, że po prostu mamy tą lepszą regenerację i potrafimy po prostu trenować na wysokich ciężarach, dzięki czemu zatrzymujemy te mięśnie na redukcji.
Kolejnym ważnym w sumie suplementem są aminokwasy, tutaj EAA, które przede wszystkim uczestniczą w antykatabolizmie naszych tkanek mięśniowych, no, ponieważ na treningu uszkadzamy tkanki mięśniowe, które potrzebują regeneracji, a aminokwasy służą po prostu przyspieszonej syntezie białek. Kolejnym ważnym suplementem, który należałoby wdrożyć do suplementacji, jest glutamina, która jest prekursorem do syntezy protein w naszym organizmie. Uczestniczy również w regulacji gospodarki kwasowo-zasadowej i jest głównym nośnikiem azotu.
Nośnikiem azotu. Tak, no i też trzeba pamiętać o tym, że glutamina bardzo fajnie wpływa na jelita, no i ogólnie na poprawę odporności, więc tutaj też moim zdaniem suplement bardzo godny uwagi, nie?
Kolejnym suplementem w sumie zastępującym bardziej pożywienie w naszej diecie, czyli białko. No nie jest to priorytet, to już bardziej wedle uznania, kto po prostu chce sobie zastępować mięso, to jak najbardziej stosowanie odżywki białkowej tutaj będzie trafnym pomysłem. Łatwiejsze trawienie takiego białka i tutaj musimy sobie też zaznaczyć, że stosowanie dużej ilości białka w proszku też nie wpływa zbyt dobrze na jelita, ponieważ je lekko, że tak powiem, rozleniwiamy, ponieważ no, <clears throat> nie ma takich nakładów pracy jelit jak przy na przykład trawieniu kurczaka.
No i troszeczkę upośledza też te enzymy trawienne, nie?
Tak.
No jestem za tym, że na przykład w okresach masowych, kiedy naprawdę mamy bardzo dużo ilości jedzenia, ogromnej ilości węglowodanów w diecie, tak, to wtedy fajnie gdzieś sobie tą odżywkę <clears throat> wrzucić na przykład w takich posiłkach jak przed treningiem, po treningu, kiedy naprawdę jedzenie wtedy mięsa w dużych ilościach na pewno nie będzie korzystna, jeżeli chodzi choćby nawet o same wykonanie treningu, tak. <clears throat> Więc tak jak mówię, nie dla wszystkich, ale jeżeli chodzi o zastąpienie posiłku, białko jak najbardziej przyniesie same korzyści, nie?
Kolejnym takim suplementem często u osób, które chcą zaczynać redukcję, jest spalacz tłuszczu. No na bazie, często na rynku mamy właśnie klasyczne spalacze na bazie tam zielonej herbaty, pieprzu cayenne, kofeiny, czy tam mocniejszych rzeczy, stymulantów, no to już na bazie graminy, czy tam efedryny, to już bardziej takich johimbina.
Johimbina i synefryna są moim zdaniem takimi suplementami, które naprawdę są warte uwagi, jeżeli chodzi o po prostu spalacze tłuszczu, nie?
Tak, to na pewno. I też oczywiście spalacze nie na początku redukcji, tylko jeżeli faktycznie już ta redukcja jest na takim poziomie, że ta sylwetka już dobrze wygląda, ale nasz progres redukcyjny stanął i kolejna obcinka jedzenia, no to już będzie bardziej drastyczna dla naszego organizmu i możemy się wtedy wspomóc spalaczem i przeskoczymy ten level wyżej.
Tak, no faktycznie, że już mamy mało tego jedzenia, już kręcimy duże ilości cardio, już się też nie czujemy, już nie mamy też tej, tak, nie mamy takiej dużej energii jak wcześniej, tak? Te siły, te treningi nie są już tak efektywne, to wtedy faktycznie ten spalacz potrafi nam dać takiego kopa energetycznego, troszkę nas pobudzić, dzięki temu zrobimy efektywniejsze treningi, a dzięki temu, jakby nie patrzeć, to też spalimy więcej kalorii, tak? I tak jak Jarek mówił, no, jesteśmy za tym, żeby te spalacze wrzucać na sam koniec redukcji, tak naprawdę czym później je wrzucimy, tym będziemy czerpać z nich większe benefity, tak? Ja zawsze wrzucam jakieś ostatnie 4-6 tygodni redukcji. Tak jak mówię, johimbina z synefryną, bardzo fajne połączenie, <clears throat> hamuje też troszeczkę apetyt.
Spalacze tłuszczu to w skrócie można powiedzieć są takie ostateczności, wyciąganie najlepszych kart na stół pod koniec naszej redukcji, gdy już faktycznie sprawia ona nam problem.
No, czyli tak jak mówiliśmy, jeżeli chodzi o osobę naturalną, to takie podstawy, jeżeli chodzi o suplementację, to na pewno uzupełnienie witamin, uzupełnienie minerałów. Później, jeżeli chodzi o taką suplementację bardziej sportową, to jak najbardziej kreatyna, jakieś aminokwasy EAA i glutamina i białko, ale tak jak mówimy, białko bardziej bym stosował jako zamiennik posiłku, a nie typowo jako suplement, nie? No i te spalacze pod koniec redukcji faktycznie gdzieś tam przy tych końcówkach są naprawdę korzystne i można je stosować, nie? No a teraz może dla niektórych ciekawszy temat, czyli suplementacja dla osób wspomagających się środkami dopingującymi, tak? Więc zacznijmy od tego, że osoby, które stosują te środki dopingujące, to są narażone na różnego rodzaju no, skutki uboczne, tak? Między innymi takie jak zaburzenia w profilu lipidowym, <clears throat> problemy z krwią, może się krew zagęszczać, tak?
Wątroba,
Wątroba, tak? Jeżeli są stosowane jakiegoś różnego rodzaju środki oralne, to faktycznie trzeba po prostu wspomóc tą wątrobę, tak? Serce jak najbardziej też trzeba o tym pamiętać, nerki też o tym pamiętać.
nerki.
Też taka osoba o wiele bardziej musi się pilnować tej wrażliwości insulinowej, szczególnie że osoby na dopingu naprawdę też stosują insulinę i potrzebują dużo większych ilości węglowodanów, ogólnie kalorii, jak osoba jak osoba, która tego dopingu nie stosuje, tak? No i też musi jeszcze dodatkowo dbać bardzo o trawienie, o jelita, więc tego naprawdę robi się bardzo dużo, tak? Więc zacznijmy od takich podstaw, które naszym zdaniem na pewno powinny być u takiej osoby stosującej te środki dopingujące. No to na pewno witaminy, tak? Taka osoba na pewno musi stosować dużo, dużo więcej witaminy D, dużo więcej witaminy C. Powiedzmy ten 1 gram do 2 gramach to jest taka spoko ilość, ale omega-3, tak, żeby po prostu też ten profil lipidowy nie był taki mocno rozchwiany. Omega-3 bardzo mocno potrafi,
Ten zdrowy cholesterol podnieść do góry, czyli ten HDL.
bardzo mocno, tak, a ten, <clears throat> dobra, to zacznijmy od tego, że może podzielimy sobie tak te suplementy, żeby pod pewne jakieś tam złe zaburzenia dostosowywać te suplementy, tak? Czyli na przykład, no, to znaczy zacznijmy może od profilu lipidowego, tak?
Cholesterol,
Osoby, które stosują środki dopingujące, no niestety, ale potrafią bardzo mocno zaburzać ten zdrowy i zły cholesterol, tak?
czyli ten HDL i LDL.
HDL, LDL. I wygląda to na takiej zasadzie, że zdrowy cholesterol idzie niestety w dół, a zły cholesterol LDL idzie w górę, tak? I żeby zapobiec temu zaburzeniu, stosujemy suplementy takie jak między innymi podstawa, czyli omega-3.
Zaburzenie stosunku cholesterolu.
My jesteśmy za tym, żeby te omega-3 było troszkę więcej, jak zaleca producent. Ja stosuję 6000, 3000 rano, 3000 na wieczór. Super suplementem jest Citrus Bergamot. To jest suplement, nazywa się Cholesterol Pro, z tych takich bardziej powiedzmy znanych suplementów. I on jest na tyle dobry, że on potrafi bardzo dobrze nam podwyższyć ten zdrowy cholesterol HDL, tak? Kolejny taki warty uwagi suplement na poprawę tego profilu jest, no może tak zacznę troszeczkę bardziej wymieniać, nie? Czyli na przykład Abana, bardzo dobry suplement. Niacyna, tutaj musimy troszeczkę uważać, bo potrafi być takie uczucie swędzenia po tym, nie? Jeżeli chodzi o niacynę z flashem, ona jest, nie? No flash, nie ma tego efektu takiego swędzenia.
Tak, tak. Czyli wolno wchłanialna, nie?
Tak.
Tylko przy wolno wchłanialnej u niektórych właśnie występują zawyżenia prób wątrobowych.
Tak, to o tym kiedyś między innymi Łukasz Modzelewski opowiadał, że miał te próby wątrobowe bardzo podwyższone. Więc no, my zalecamy jednak tą starą wersję z tym flashem, ale w jakichś mniejszych dawkach, na przykład po jakieś 200, pół tabletki na przykład przed treningiem, pół tabletki po treningu, można jeszcze pół tabletki z rana sobie wrzucić, nie?
Niacyna, później co? GW, tak zwana karderyna, bardzo dobrze poprawia profil lipidowy. Co tam było jeszcze? Na pewno omega-3 to mówiłem, olej z kryla,
Cynamon też poprawia lipidy.
cynamon, tak. No, kolejne, jeżeli chodzi o nerki, te suplementy ja bym stosował zawsze, jeżeli chodzi o stosowanie środków dopingujących. Chodzi mi między innymi o astragalusa, którego stosujemy od 1 grama do 2, a nawet więcej. Cystonę. Myślę, że jedna tabletka rano, jedna tabletka wieczorem to dosyć dobra ilość. Jeszcze można sobie mniszek lekarski dodać, który też potrafi, ma taki efekt lekko diuretyczny.
Kolejnym często występującym zaburzeniem jest zbyt duża produkcja ilość krwinek czerwonych. Często jest to zauważalne, czyli no, gęstość krwi. Jak temu przeciwdziałać? Fajnym suplementem tutaj jest inozytol, heksafosforan inozytolu IP6. Suplement, który zmniejsza przyswajalność żelaza. Tutaj musimy przy suplementacji musimy właśnie dlatego potem badać żelazo i ferytynę, aby potem wrócić po prostu uzupełniać te żelazo, żeby nie było zbyt dużych niedoborów. Taka dawka działająca to jest takie powyżej grama, 1,5 grama.
No to już tak dosyć mocno potrafi faktycznie.
Wtedy to faktycznie widać działanie, w ciągu powiedzmy 4 tygodni można zbić ten hematokryt.
No dobra, no więc kolejne, jeżeli chodzi o suplementy na wątrobę, czyli na przykład stosujemy jakieś środki oralne, ale nie tylko, bo ja uważam, że powinniśmy jakieś takie podstawy gdzieś tam cały czas na tym cyklu stosować, nie? Takie podstawy to mam na myśli na przykład ostropest, a z takich mocniejszych rzeczy, no to na przykład LIV 52, NAC, no jeżeli chodzi o NACA, to też bym go stosował przez cały rok spokojnie. Tutka, jeżeli chodzi o jakieś takie leki na receptę, to bardzo dobry jest Heparegen, nie? To już u osób, gdzie tam gdzieś te próby wątrobowe są naprawdę nie najlepsze. Chociaż musimy też pamiętać o tym, że nigdy nie patrzymy tylko na alat aspat, bo te wskaźniki praktycznie są tak.
Są niemiarodajne.
Przede wszystkim patrzymy na GGTP i bilirubinę, nie? Wtedy faktycznie, jeżeli te parametry są podwyższone, to powinniśmy na pewno używać jakichś mocniejszych, większych dawkach te właśnie suplementy oraz heparegen też jak najbardziej, nawet powiedzmy 4-5 tabletek, 2 z rana, 2 czy 3 wieczorem, nie? Kolejne, jeżeli chodzi o O serce, co nie? To też byłbym za tym, żeby stosować takie rzeczy jak czosnek, jak koenzym Q10 przez cały okres stosowania jakichś środków dopingujących. Witamina D, to o czym już wspomniałem też w większych ilościach. Ja stosuję witaminę D około 6-8 tysięcy. Dopiero wtedy w badaniach moich wychodzi ten poziom witaminy D3 w dobrych granicach, nie?
Ale tutaj też nie kierować się dawką, bo każdy syntezuje inaczej tą witaminę D, nie?
No dlatego bym patrzał na badania, nie? U mnie faktycznie dopiero około 6-8 tysiącach jest to badanie dobre, nie?
Ja na przykład stosuję 4000 jednostek i mam w połowie widełek.
No, więc faktycznie, nie?
Omega 3,
Omega-3 też. No ta omega-3, tak jak mówiliśmy, to jest suplement na wszystko tak naprawdę, nie? No, jeżeli chodzi o serce. Kolejny taki aspekt, bardziej bym powiedział tutaj już prozdrowotny, znaczy prozdrowotny, no tak jak mówiliśmy wcześniej o tej wrażliwości insulinowej właśnie, o którym powinniśmy cały czas dbać, bardzo mocno dbać, jeżeli chodzi o w ogóle budowanie masy, to tak jak mówiliśmy tutaj też suplementacja, jeżeli chodzi o tą wrażliwość, jest jak najbardziej wskazana. Tutaj na pewno berberyna, kwas alfa-liponowy, chrom, który byłby stosowany nawet do każdego posiłku z węglowodanami. Co tam jeszcze? Na pewno takie przyprawy jak cynamon, kurkuma, imbir bardzo dobrze sprzyjają na poprawę wrażliwości.
cynamon, kurkuma.
No też ta omega-3 poprawia, no i też magnez jak najbardziej powinien być stosowany, nie? No i potem wiadomo, dla osób, które stosują większe ilości tego jedzenia, to na pewno powinny dbać też o jelita, tak? Tutaj ta glutamina, o której wcześniej wspominaliśmy, w większych ilościach jak najbardziej, do tego na przykład maślan sodu, ogólnie też enzymy trawienne byłyby bardzo pomocne i jakieś probiotyki, nie?
No i z takich naturalnych suplementów jeszcze, który poprawi nam trawienie, jest ocet jabłkowy. Ale musimy sobie też uzmysłowić, że najważniejsze tutaj jest właśnie jednak rozgraniczanie tych posiłków na mniejsze porcje, ponieważ no, sam jedzenie dużego posiłku też znacznie utrudnia trawienie. Więc to jest podstawa. Teraz kolejną jeszcze taką ważną sprawą, o której wielu ludzi zapomina, są neuroprzekaźniki, dbanie o nasz mózg.
Tak, szczególnie dla osób, które lubią środek taki jak trenbolon.
Czyli tutaj jak chronić te neuroprzekaźniki, jak dbać o ten mózg, to takim jednym z suplementów będzie alfa-GPC, który działa neuroprotekcyjnie, ochrania te nasze neuroprzekaźniki przed degradacją, przed Alzheimerem, czyli po prostu mniej zapominamy w skrócie. Działa on również adaptogennie i nootropowo. W połączeniu właśnie z suplementem z koenzymem Q10 i z witaminami z grupy B, to działanie na neuroprzekaźniki jest znacznie polepszone. No, te suplementy razem w połączeniu po prostu działają lepiej, więc warto byłoby je wszystkie wdrożyć do suplementacji, żeby po prostu czerpać z tego jak najwięcej benefitów.
No, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, więc możecie teraz sami zauważyć, że osoby, które nie stosują środków dopingujących, tak naprawdę wiele tej suplementacji nie potrzebują, są to dosłownie same podstawy. Znowu osoby, które stosują te środki i chcą przede wszystkim robić to zdrowo, chcą robić to długo i nie chcą mieć żadnych problemów w przyszłości, powinny stosować naprawdę, tak jak sami widzicie, bardzo wiele tych suplementów, tak? Zaczynając od profilu lipidowego, nerki, co tam było, wątroba, serce, wrażliwość insulinowa, no i na koniec mózg i ochrona po prostu tych neuroprzekaźników.
Mózg,
Jest tego naprawdę wiele i faktycznie trzeba troszkę wydać tych pieniążków, jeżeli chcemy to zrobić tak, żeby nie było żadnych skutków ubocznych. A uwierzcie
albo przynajmniej były minimalne.
mi, ja, tak jak mówiłem, biorę i robię sobie badania, możecie mi wierzyć czy nie, ale moje badania są o wiele lepsze niż u osób, które tych środków nie stosują. Naprawdę i tak jak widzicie, można brać z głową, można brać tak, żeby nie było żadnych problemów, tylko trzeba to robić mądrze i umiejętnie, tak? Trzeba mieć troszeczkę wiedzy na ten temat. Tak. Tak więc dziękuję. Tak jak standardowo prosimy o udostępnienie, lajkowanie, subskrybowanie naszego kanału.
Subskrybowanie.
Jeżeli się podobało, to zapraszamy na kolejny materiał już za tydzień. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.
Cześć.